Okazało się, że może byłoby was więcej, to byłoby ciasno. Tu mi mówiono, że za mało krzesełek. W związku z powyższym cieszę się, że jesteście ci, którzy przyszli. Witam serdecznie zawodniczki i zawodników, bo wy jesteście jakby stanowicie o tym klubie, jesteście jakby najważniejsi i tak ma być. Witam serdecznie rodziców, bo też widzę, jest kilka osób w tych pociech, które u nas są, a w sumie żebyście wy nie dokładali do tego swoje ręki, nie tylko ręki, bo tu i taka część jeszcze jakby inna jest potrzebna, finansowa. Może coś trywialnie mówię, ale jednak pomagacie, wspieracie. Serdecznie dzięki, że wspieracie, że jesteście z nami. Pozwólcie, że przywitam i w sumie prawie zacznę od tego, że za chwilę podziękuję ustępujący zarząd klubu. Jest to zebranie sprawozdawcze wyborcze. Część oficjalna jeszcze nastąpi, ale serdecznie witam tych, którzy byli ze mną przez te 4 lata. Mówię o jednej uroczej pani, która tu jest, pani Maria Archowicz, no i pana, którzy mnie wspierali. Serdecznie witam. No i przejdźmy teraz do tych, bez których z kolei klub nie mógłby istnieć, bo tak się składa, że ci ludzie dokładają się do tego, że ten klub może funkcjonować. I pomagają w różny sposób. Pomagają i duchowo, i merytorycznie, i finansowo. Pozwólcie, że zacznę od przewodniczącego Rady Miasta, sportowca, kiedyś, nawet lekkoatletę lekko, bo zaczynał, bo wiem o tym. Przewodniczącego Rady Miasta Darka Lipka. Pozwólcie, że przywitam jedyną chyba z pań z gości, takich, których osobiście zaprosiłem, moją koleżankę, a przy okazji dyrektorkę chyba już jednej z większych zakładów pracy na terenie miasta Ostrołęki, telekomunikacji nową, Jolanta Pogorzelska. Jest z nami oczywiście też mój kolega, przyjaciel, od wszystkiego, jak się okazuje, w różnych sytuacjach, Robert Mamontow. Serdecznie witam Andrzeja Brzuzego. Andrzej będzie dostawał też oficjalne podziękowanie, ale wie, dlaczego tu jest. Jest też moim kolegą, jest przedsiębiorcą, ale wspierał naszego jedyną w tej chwili do tej pory nadzieją olimpijską. Nie udało się, to się nie udało, ale oczywiście Tomka Mateusiaka. Andrzej, serdecznie Cię. I to byłoby chyba tyle, jeśli chodzi o tę część oficjalną, ale nikt by nie zanotował tego, że tu jesteśmy i nie sprzedał tego dalej, jakby nie przywitał prasy, mediów, tych, które o nas piszą. Witam serdecznie Ciebie, Maćku. Maciej Kowalski, prezes Radio Okla. Od tej najmniejszej funkcji zacznę, ale dla mnie bardzo istotnej, sędziego lekkiej atletyki, redaktora i to wielu, wielu gazetek. Z tego co słyszę, to Ty piszesz i czytam o tym, to wszyscy wiecie, o kim mówisz pewnie. Oczywiście witam Arka Dobkowskiego, ale serdecznie.
Jest z nami też w sumie ten, który pozwala Arkowi na pisanie na portalu internetowym e-Ostrołęka. Witam tego, który to prowadzi, chyba zarządza i finansuje. Witam oczywiście i nazywa to się kolega Jacek Buba. <laughs> Serdecznie przepraszam, ale jak się kogoś na końcu napisze, to i tak jakoś się głupio czyta i znaleźć się nie mogłem. <laughs> No i to tak, z mojej strony to jakby tyle. Całkiem na luzie, całkiem przyjemnie to powinno być. Przepraszam za jakieś tam lekkie faux pas, które popełniam, ale to tak, z mojej strony jakby tyle i na początek. Ja wiem, że to otwarcie jakby nastąpiło i w tej chwili powinniśmy przejść do części oficjalnej. Jest to drugi punkt naszego walnego i to jest to wybór przewodniczącego naszych obrad. Był ostatnio przewodniczącym też takich obrad na wojewódzkim, Warszawsko-Mazowieckim Okręgowym Związku Lekkoatletyki. Prowadził to sprawnie, a więc to jest Marek Kwiatkowski, siedzi tu po mojej lewej stronie. I bardzo proszę o... Ja tę kandydaturę przedstawiam, pytam Państwa, czy są jakieś inne. Widzę, że nie ma. To tak ładnie i szybko. W związku z powyższym, kto jest za tym, by Marek obecny Kwiatkowski prowadził dzisiejsze obrady? Wszyscy jak... No właśnie. Kto się nie ma wstrzymujących, pewnie ktoś się lekko zatrzymał, ale to tylko wniosek, że jest jednomyślność. Marku, oddaję Tobie przewodnictwo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję i dziękuję za powierzenie mi tej funkcji. Mam nadzieję, że przy pomocy Państwa przeprowadzę sprawnie to wybory i całe zebranie. Na wstępie oczywiście musimy przyjąć kilka rzeczy, a mianowicie pierwsze, porządek obrad.
Złoty medal w dal na Mistrzostwach Polski Seniorów. Łukasz Mierzejewski, jego młodszy brat, złoty medal w skoku w dal. Łukasz Mateusiak, złoty medal w skoku w dal z wynikiem 7,10 na 7 metrów 10 centymetrów na Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży. Zawodnik ten jeszcze zdobył złoty medal w skoku w dal oraz brązowy w skoku wzwyż na 9. Ogólnopolskich Igrzyskach Ludowych Zespołów Sportowych. Katarzyna Jaworowska, brązowy medal w rzucie dyskiem, wynik 45,79 oraz czwarte miejsce w pchnięciu kulą Mistrzostw Polski Juniorów. Uczestniczyła też w Mistrzostwach Europy Juniorów w Kownie, zajęła tam 14. miejsce. Zawodniczka ta zdobyła jeszcze dwa złote medale w rzucie dyskiem oraz srebrny i brązowy w pchnięciu kulą w 16. Igrzyskach Ludowych Zespołów Sportowych Młodzieży Szkolnej oraz 9. Ogólnopolskich Igrzyskach Ludowych Zespołów Sportowych. Marta Jaworowska w 2005 roku zdobyła czwarte miejsce w rzucie dyskiem i siódme miejsce w pchnięciu kulą na Mistrzostwach Polski Juniorów. Zawodniczka zdobyła jeszcze złoty medal oraz srebrny I brązowy także w 16. Igrzyskach Ludowych Zespołów Sportowych. Ja nie wiem, czy zawodnicy to czują, ale niektóre rzeczy jakby troszeczkę skracam, nie podaję wyników, bo boję się, żeby nie trwało to bardzo długo. Wszyscy siedzimy w branży, wiemy, o co chodzi. Te medale nie są tak ad hoc sobie dawane, tylko za konkretne wyniki, ale te, które są najważniejsze, akurat wymienię. Paulina Adamczak zdobyła złoty medal na mistrzostwach, na międzywojewódzkich mistrzostwach młodzików w skoku w dal. Artur Sołtysiński srebrny medal w biegu na 100 metrów i Rafał Kamienowski srebrny medal w skoku w dal. 2006 rok. Marta Jaworowska, ta, która wybrana została sportowcem roku tu na terenie naszego miasta, zdobyła dwa złote medale w rzucie dyskiem, pchnięciu kulą na Mistrzostwach Polski Juniorów oraz czwarte miejsce w pchnięciu kulą z wynikiem 14,25 w Mistrzostwach Polski Seniorów. Są to największe, Marta, chyba twoje osiągnięcia, najbardziej złoty rok w tym roku.
W tym roku złoty medal.
No tak, ale to już ona jest na pół nasza.
Nie brakuje. Tak na pół nas.
<laughs> Dalej nie będzie. Na pół, w połowie nasza, ale nasza to będzie, urodziła się i tu pewnie jej korzenie. Ja bym chciał tak, żeby wróciła do korzeni, byłaby w Ostrołęce. Ale to są dwa złote medale. Jest to wielki, ogromny sukces Marty. Tomasz Mateusiak zajął czwarte miejsce w skoku w dal w Mistrzostwach Polski Seniorów. Czarek Bagiński zajął piąte miejsce w skoku w dal 7.01 na Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży. Ten rok chyba dla Łukasza Mateusiaka z kolei chyba był bardzo pechowy. To wtedy, będąc najlepszym, tak, spalił na OSM-ie, tak? Marek, tam byliśmy wtedy we dwóch. W Białej Podlaskiej niestety był faworytem. Pech, spalił trzy skoki, nie wszedł do finału. Należy podkreślić osiągnięcia naszej Ewę tu będę teraz gloryfikował, chwalił. Ewa Bartosik na Mistrzostwach Europy Weteranów w Poznaniu zdobyła złoty medal w biegu na 100 metrów, dwa srebrne medale w skoku i w dali w trójskoku. 2007 rok. Największy sukces odniosła nasza weteranka, znowu Ewa Bartosik, zdobywając dwa złote i jeden srebrny medal na Mistrzostwach Świata Weteranów we Włoszech. To był z kolei dla Ciebie, Ewa, chyba najwspanialszy rok i najlepsze medale Mistrzostw Świata. Tomasz Mateusiak zdobył dwa brązowe medale w skoku w dal. To jest jeden oczywiście na halowych Mistrzostwach Polski, drugi na Mistrzostwach Polski Seniorów. Kajetan Prusaczyk zdobył medal brązowy w rzucie młotem na małym memoriale Kusocińskiego. Są to nieoficjalne, srebrny, to są nieoficjalne młodzieży Mistrzostwa Polski Młodzików oraz złoty medal w międzywojewódzkich Mistrzostwach Młodzików 64,06. Paulina Adamczyk zdobyła srebrny medal w trójskoku, wynik 11,85 w halowych Mistrzostwach Polski Juniorów i Juniorów Młodszych. Tomasz Wiktorski uplasował się na Mistrzostwach Polski Juniorów na szóstym miejscu w trójskoku oraz siódmym w skoku w dal. Sztafeta 4x100 zdobyła szóste miejsce w Mistrzostwach Polski Juniorów w składzie Tomasz Wiktorski, Łukasz Mateusiak, Czarek Bagiński, Szymon Nowak.
A Krużycka Barbara zajęła siódme miejsce w skoku w dal 5,48 w samej Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży. Rok 2008. Tomasz Mateusiak, dwa złote, dwa medale. Srebrny holowy Mistrzostwa Europy, Polski, sorry, 7,85, chciałoby się. Oraz brązowy wynikiem 8,00, to jest mistrzowska klasa międzynarodowa w Mistrzostwach Polski Seniorów. Czarek Bagiński wywalczył srebrny medal w skoku w dal 7,48. Jest to taki medal, który był tylko srebrnym, aż srebrny, bo